Cześć.
No, widzę, że ktoś tu ma poważny problem.
A, nawet nie pytaj.
Dobra, nie pytam.
Adrian gdzieś zniknął, od rana nie odbiera telefonu.
Daj spokój, Aśka to jest dorosły facet. Poradzi sobie.
No, albo pakuje się w jeszcze większe kłopoty.
O, Asia! Cześć! O, Marcinek, siemasz, chłopie. Przepraszam, trochę nabaganiłem, ale już ogarnąłem.
Piłeś.
Nie, troszeczkę. Na odwagę.
Nie, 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 to, Tomek, błagam cię, nie rób tego!
Nie, poczekaj. O, mam. Asia, kocham cię. Czy zostaniesz moją żoną? Ja wiem, że ty kochasz innego, ale nic mnie to nie obchodzi. Mam to gdzieś, ja zrobię dla ciebie wszystko. Ty jesteś wszystkim. Asieńka, poczekaj, nie skończyłem jeszcze.
Wyluzuj. To jest właśnie ten moment, w którym powinieneś odpuścić.
Co?
Chodź.
Co, Marcinek?
Chodź. Tomeczku, co ty odwalasz?
Marcinek, zostaw mnie. Daj mi z nią pogadać.
Tomeczku, ja cię bardzo lubię, kochany, bardzo cię lubię, ale jeżeli chcesz ją odzyskać, patrz na mnie. Jeżeli chcesz ją odzyskać, to nie możesz odwalać takich idiotyzmów, no.
Stary, ale co ja mam robić? Ty ją znasz, powiedz mi, co ja mam zrobić?
Weź się ogarnij i daj jej spokój teraz. Piotr bierze ślub, będzie miał żonę. Patrz na mnie. Będzie miał żonę, będzie miał dziecko. Wtedy będzie game over, kumasz.
No.
No. A teraz najlepiej daj jej spokój. Ja ci bardzo dobrze radzę. Chodź, sadzę cię do taksówki.
Ty to jesteś kolega, Marcin.